Zatem zaczynamy, kochani. Dzień dobry, witam Was na kanale panpsycholog.pl. Dziś pierwszy filmik. Mam nadzieję, będzie się tego pojawiało więcej. Bardzo Was proszę, żebyście zainteresowali się tym miejscem w YouTubie, żebyście zasubskrybowali, zostawili komentarz. A to, o czym chciałbym z Wami porozmawiać i Wam opowiedzieć, to są rozmaite fenomeny psychologiczne, czyli coś, co śledzę zawodowo i czym się zajmuję jako psycholog i dziennikarz. Wyobraźcie sobie proszę, jak wyglądał kiedyś świat. Nie było billboardów, nie było świateł miast, nie było Instagrama. Jeżeli światło rozbłyskało gdzieś, to pochodziło tylko z jakiegoś ogniska. I wtedy, gdy zapadał zmrok, wychodziliśmy i spoglądaliśmy w niebo. Jakże to musiało być przejmujące doświadczenie, jak bardzo musieliśmy się wpatrywać w tą głębię, jak bardzo musieliśmy pragnąć zrozumieć ten bezkres. To, co łączy nasze ówczesne postrzeganie nieboskłonu, gwiazd, z tym, jak dzisiaj na niego patrzymy, to jest otwartość poznawcza, mechanizm ewolucyjny, który towarzyszy nam od najmłodszych lat naszego życia i który pozwala nam poznać świat, pozwala nam być otwartym i zrozumieć to, co nas otacza. Jako dziecko jesteśmy otwarci poznawczo na wszystko, na całe doświadczenie, na to, co jest poza naszym dziecięcym łóżeczkiem, poza wózkiem, potem poza pokojem, poza mieszkaniem, poza naszą ulicą, poza miastem, krajem i tak dalej. Z biegiem lat ta otwartość poznawcza u dorosłych przejawia się tym, że to, co jeszcze niepoznane, co nieodgadnione, również przez swój ogrom, przez swoją niedostępność, budzi w nas największą fascynację. I taki jest właśnie dla nas kosmos. Taki jest kosmos, z którego wrócił Sławosz Uznański-Wiśniewski i dlatego z takim wielkim zaangażowaniem śledzimy jego losy, jego powrót, bo podzielał nasze pragnienie, a teraz dysponuje unikalnym doświadczeniem, którego być może w jakiś sposób każdy z nas, każda z nas pragnie.
I to przekraczanie horyzontów poznania to jest taki parametr poznawczy tej naszej fascynacji tym, co na nieboskłonie. Jest jeszcze inny mechanizm, o którym mówimy w psychologii i który wyjaśnia naszą fascynację. To jest Earth Experience, czyli niesamowite przeżycie. Coś ogromnego, czego doświadczamy. Można powiedzieć, niedawno byłem nad morzem z dziećmi i za każdym razem, gdy staję na tej granicy wody i lądu, między światem znanym i niepoznanym bezkresem, to odczuwam to silne wrażenie. I w przypadku zetknięcia z kosmosem ono jest jeszcze silniejsze. Co takiego otrzymujemy, gdy patrzymy w kosmos i gdy oddajemy się temu niesamowitemu przeżyciu? Z jednej strony doświadczamy pewnego rozszerzenia siebie. To jest to, czego każdy człowiek uniwersalnie pragnie, tak myślę, chociaż nie zawsze sobie to uświadamia. A z drugiej strony dzieje się coś, co określałbym jako uzdrawiającą pokorę. To doświadczenie powoduje, że stajemy wobec czegoś większego, czegoś dużo, dużo większego i w ten sposób dookreślamy siebie może trochę inaczej niż na co dzień w świetle naszych codziennych doświadczeń. Jeszcze inny mechanizm, który odnajduję w takiej sytuacji patrzenia w kosmos i zainteresowania kosmosem, to jest overview effect. To jest coś w rodzaju psychologicznego olśnienia. A takim głównym komponentem tego olśnienia jest, mam wrażenie, mechanizm jedności z kosmosem, z wszechświatem. Kosmos i popkultura. Jesteśmy przesyceni obrazami kosmosu, który pojawia się w otaczających nas dziełach literatury popularnej, kinematografii od naszych najmłodszych lat. I to jest też jeden z komponentów naszego ogromnego zainteresowania.
A coś mi się jeszcze, słuchajcie, przypomniało. Jestem już pod Biedrą, a nie w tym na skraju tego lasku, przy którym nagrywałem dla Was wcześniejsze części. No ale coś mi się przypomniało, więc macie nagranie sprzed Biedry. Mówiliśmy wcześniej o kosmosie i popkulturze, o wpływie popkultury na to, z jaką fascynacją patrzymy na kosmos, ale wiecie, co jest chyba najważniejsze? Nasze myślenie o śmierci. Trochę to takie freudowskie podejście, ale popatrzcie, kosmos i śmierć. Oswajanie. Oswajanie się z myślą o naszej przemijalności. Oswajanie się z myślą o tym, że jesteśmy częścią większego planu i w związku z tym być może nie powinniśmy podchodzić do siebie tak bardzo, bardzo indywidualistycznie. Patrzymy w kosmos, zastanawiamy się nad swoją przemijalnością i zastanawiamy się nad tym, czy to, co przeżywamy, cokolwiek w ogóle znaczy. Czy jesteśmy indywiduum z bezgraniczną możliwością samostanowienia o sobie i o swojej przestrzeni, czy też może jesteśmy częścią większego planu? Kosmos nie da nam odpowiedzi na te pytania, ale pozwala nam lepiej pytać i również dlatego spoglądamy w kosmos. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do obserwowania, może podzielenia się komentarzem. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to, co opowiadam, przypadnie Wam do gustu. Dziękuję.